No witam serdecznie, chcesz wygrać tego skina, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, komentarzyk oczywiście z hasłem konkursowym napisz, więc oglądaj oczywiście film do końca. No i oczywiście jak sam pełnoletnim jesteś, użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie, wystarczy, że zalogujesz się z linku z opisu, bądź klikniesz oczywiście magiczny zielony guziczek, no i oczywiście wpiszesz tutaj kodzik kroxxi przez dwa iks, dziesięć procent więcej do każdej wpłaty i skrzyneczkę start za free, więc zapraszam oczywiście do wspólnej zabawy osoby pełnoletnie, no i oczywiście osoby wpłacające z kodem kroxxi mają szansę takie piękne skiny wygrać. No trochę już leżą tutaj te rękawiczki, trochę leży również tutaj ten Bowie, więc no pewnie niedługo będzie wylosowany. I oczywiście skiny są przyznawane przy losowej wpłacie. Im oczywiście większa wpłata, tym większa szansa na wygraną oczywiście danego skina.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować, wymieniać i sprzedawać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
A my lecimy dwadzieścia dziewięć koła. Mamy oczywiście na dzisiejszy opening. To w końcu to jest budżet, jakim możemy tutaj, że tak powiem, dysponować i skrzynek możemy za to naprawdę, łohoho, no to wszystkie tak naprawdę skrzynki możemy tutaj sobie zakręcić. Mamy oczywiście z hyderką, ale ja bym uderzył w skrzynki trzy procent Ruby. sześć takich skrzynek kosztuje nas dziesięć koła, więc liczymy oczywiście, że tutaj ta M dziewięć poleci, tak? Zobaczmy, wrzucamy oczywiście bota ISAMU. Bitwa bardzo, ale to bardzo ryzykowna, bo jeżeli M dziewięć nie dostaniemy, no to będziemy naprawdę, no, nawet nie chcę wiedzieć ile na minus, no dziesięć koła, stary koszt tej bitwy. Więc zobaczmy, trzymamy kciuki, trzy procent oczywiście na M dziewięć Ruby, najtańsza wersja trzydzieści trzy koła, najdroższa pięćdziesiąt pięć prawie, więc zobaczmy, mamy Talona, jest to Talon Crimson Web dwa tysiące sto złotych, więc coś tam nam, że tak powiem, taki leciutki cashback, tak, tak można to nazwać, no ale M dziewięć dalej nie ma, zostały tylko dwa otwarcia do końca, tutaj niestety nic się nie wydarzy i zobaczmy, czy to ostatnie coś zmieni. Ostatnia skrzynia, zobaczmy, niestety pusto. Nawet mój przeciwnik tutaj M dziewięć nie zdobył, więc jest naprawdę mega Lipton. dwadzieścia jeden koła, no troszkę tutaj zamortyzowała ta kosa nasz upadek, ale ja bym tutaj jeszcze raz uderzył w tą skrzynkę, ale mam inny pomysł, bo weźmiemy sobie tryb shared, czyli oczywiście oznacza to, że jak któryś z nas trafi tą M dziewięć, no to będzie to dzielone na dwie osoby, więc zobaczmy, no będziemy musieli się podzielić, ale wydaje mi się, że jak mamy szansę zdobyć M dziewięć, no nawet tutaj za pięćdziesiąt pięć tysięcy, no to po połowie to jest tak naprawdę po ponad dwadzieścia, no jest dwadzieścia siedem koła, więc to jest naprawdę suma i tak gigantyczna, więc byłbym zadowolony trafiając taką M dziewięć, jak i samą dropnie, to też będzie git. Zobaczmy, pierwszy trzeba ją trafić, a zostały trzy skrzynki do końca. No i się na to nie zanosi, tak? jedenaście tysięcy nam zostanie, jeżeli tutaj te skrzynki nic nie dadzą. No jednak trzymam kciuki, żeby faktycznie tutaj ta M dziewięć spadła. No nawet dla ISAMU, no tutaj gramy do jednej bramki, tak? Więc zobaczmy, trzymamy oczywiście kciuki. Ostatnia skrzynia.
Niestety jest pusto. No i powiem tak, jest naprawdę mocny Lipton, dwadzieścia dziewięć złotych zaledwie z tej bitwy i na ostatnio możemy sobie pozwolić w tej bitwie na takie skrzynki, więc oczywiście wrzucamy jeszcze raz tryb shared i liczymy, że do trzech razy sztuka i że ta M dziewięć w końcu spadnie, tak? Wrzucamy oczywiście bota ISAMU jeszcze raz i zobaczmy, czy ta nasza współpraca tutaj coś zdziała, taką mam nadzieję i wrażenie mam też takie, że w końcu no musi po prostu wylecieć, tak? Ale czy to będzie w tej bitwie? No totalnie nie wiem. Zobaczmy, jeszcze trzy skrzynki, no jeszcze niestety tylko dwie, no i zobaczmy, czy tutaj będzie zmiana. Może ta, no jest to chyba Ruby, nie, to nie jest nawet Ruby. Ostatnia skrzynka, proszę. Ja nie mogę. No i tak, no jest naprawdę mocny Lipton. Chyba się wyzerowaliśmy, coś mi się wydaje, zostało nam tysiąc pięćset złotych, więc mogę sobie kliknąć taką skrzynkę. A ty oczywiście, jak chcesz wygrać skina, napisz w komentarzu, czy lubisz bardziej M dziewięć Ruby, czy M dziewięć Szafir. Tylko no właśnie, gdzie te skrzynki są, bo umknęło mi. No tutaj, no mamy tą skrzynkę, trzy procent to jest tysiąc siedemset, więc nas nie stać. Ale skrzynkę dwa procent możemy otworzyć, więc zobaczmy, tysiąc dwieście złotych. Czy tutaj może... Bo, e, powiem tak, nie jest to M dziewięć, tak? Ale nadrobiliśmy dziesięć koła w tym momencie. I powiem wam tak, jeszcze jest nadzieja dla nas, naprawdę. Nadzieja w tym momencie została mi przywrócona. Wrzucamy coś takiego, starczy nam idealnie. I jeszcze raz tryb shared. No, za czwartym razem, no musi, po prostu musi ta M dziewięć polecieć. Wrzucamy jeszcze raz bota ISAMU. No i trzymajcie kciuki teraz wszyscy, bo jak tutaj się coś złego wydarzy, no to nie, to się popłaczę, ale no, no, no co, co rozumiem przez coś złego? No oczywiście, no moment, gdzie, gdzie przez całą bitwę nie dostaniemy ani jednej M dziewięć, ani ja, ani Isamu. Zobacz, cztery skrzynki do końca. No i musi, po prostu musi. Nie wierzę, żeby w tej bitwie ta M dziewięć nie spadła. Zobaczmy. Trzy skrzynki jeszcze do końca. Pusto, okej. No szansa już coraz mniejsza. Dwie skrzynki. Proszę. No daj, no daj dla Kroko. Ostatnia skrzynia. Nie, no to się nie dzieje. No proszę. Daj tego. Ja nie mogę.